Szanowni Państwo, 1 kwietnia rozpoczął się spis powszechny. Z liderem na terenie gminy Gołdapi do spraw spisu powszechnego Ewą Włodarczyk. Dzisiaj na ten temat porozmawiamy. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry.
Czym jest ten spis powszechny?
Spis powszechny ma na celu dostarczenie najbardziej szczegółowych informacji na temat mieszkańców na naszym terytorium Polski, czyli jaką mają narodowość, czy mieszkają tam, gdzie są zameldowani, głównie do celów statystycznych.
Jakie są formy tego spisu?
Można się spisać przez internet na stronie stat.gov.pl, a może przyjść do Państwa rachmistrz, który spisze i są dwa rodzaje ankiet, jest pełna, która trwa zaledwie 4 minuty i jest 20% ludności obejmie reprezentacyjną, gdzie jest 72 pytania.
Od czego zależy, ile tych pytań dana osoba dostanie? Czy to jest losowo?
Losowo. Losowa. To jest losowane odgórnie i wtedy pan dostaje pełną, ja dostaję reprezentacyjną.
Czy każdy mieszkaniec danego domu, mieszkania musi się spisać samodzielnie, czy to jest spisywane mieszkanie?
Nie. To jest spisywane na przykład, jest rodzina czteroosobowa, gdzie jest dwoje dorosłych i dwoje dzieci. Spisujemy wszystkich. Dorośli udzielają odpowiedzi za osoby nieletnie.
I jednocześnie za małżonka w tym momencie, jeśli jest nieobecny.
Tak, jeśli go nie ma, to może udzielić informacji drugi z małżonków.
Powiedziała Pani przez internet, w jakim okresie możemy tego dokonać?
Spisujemy się od 1 kwietnia do 16 czerwca. Nie tak jak rachmistrzowie będą pracowali od 8 kwietnia do 30 czerwca, przez internet tylko do 16 czerwca.
Czy jeżeli spisze się ktoś przez internet, musi powiadomić Państwa, że się tak spisał, żeby go rachmistrz nie odwiedzał? Czy to jest tak, że rachmistrz będzie znał dane osób?
Nie. Ma takie urządzenie handhelda, na którym będzie na przykład powiadomienie, że się sam spisał. I już do takiej osoby rachmistrz nie musi dochodzić.
Mhm. Powiedziała Pani o urządzeniu. Czy to oznacza, że przy tegorocznym spisie nie będzie już tak, jak było to kilka lat temu, formularza papierowego, który będziemy wypełniać?
Nie, wszystko jest w tym urządzeniu. Rachmistrz dostał urządzenie takie od GUS-u i tu wszystko jest komputerowo. Spisujemy się w programie, który GUS dał nam na urządzeniach i tam wszystko jest ankieta. Jeżeli przyjdzie do Państwa rachmistrz, już będzie miał Państwa dane, imię, nazwisko, PESEL i tylko Państwo odpowiadają na pytanie, które rachmistrz ma na urządzeniu.
Czy rachmistrz będzie się umawiał, czy będzie przychodził na zasadzie...
Może się rachmistrz, nie, rachmistrz może przyjść i na przykład się umówić z Panem A może przyjść i pan akurat ma te 10 minut czasu poświęci i wtedy się możemy spisać.
Ilu rachmistrzów jest na terenie gminy Gołdapi?
Mamy 10 rachmistrzów, 3 na terenie gminy i 7 na terenie miasta.
Czy możemy poznać ich nazwiska?
Tak, to będzie tak. Na terenie miasta będzie pani Agnieszka Krupińska, Joanna Masiulaniec, Olga Letkiewicz, Derek Karina, Ojrzyńska Barbara, Agnieszka Jasińska i Żukowska Adriana, Żukowska Romanowska, przepraszam. A na terenie gminy będzie to Justyna Górska, Agnieszka Pietrołaj i Krzysztof Kazaniecki.
Czy te osoby będą w jakiś szczególny sposób oznakowane? Chodzi o to, czy mieszkańcy będą w stanie ocenić.
Tak, będą mieli takie legitymacje, to są upoważnienia z GUS-u, że ja tu przeczytam, jest upoważniony do wykorzystywania czynności spisowych, czyli on ma taki identyfikator i na pewno jak pójdzie do państwa, został przeszkolony, że musi najpierw się przedstawić, pokazać, żeby ludzie, no są fałszywi rachmistrzowie i wtedy państwo mogą udzielić mu informacji, nawet muszą, bo nie ma takiego czegoś jak odmowa
Czyli nie mam prawa powiedzieć, nie jestem zainteresowany, nie chcę.
spisu. Nie. Może pan odpowiedzieć, sam się spisze i wtedy taki rachmistrz wpisuje, że pan chce się sam spisać przez internet.
A jeżeli nie dopełnię tego obowiązku, bo jak rozumiem,
Taki rachmistrz jeszcze raz przyjdzie do pana i dostanie na urządzenie, że pan do tej pory się nie spisał, więc musi jeszcze raz do pana przyjść.
czy są kary za to, że się nie spiszę i odmówię odpowiedzi?
Tak, jest kara i to jest kara, zagrożona jest karą grzywny, artykuł 56 i 57 ustawy o statystyce publicznej. Jeżeli pan...
W jakiej wysokości to są kary? Czy jest Pani w stanie powiedzieć?
Nie jestem w stanie powiedzieć. Myślę, że nie są duże, ale jest obowiązek. Nakłada na nas obowiązek ustawa, która mówi, że musimy się spisać.
Czy w zeszłych podczas ostatnich spisów, które były, czyli tego rolnego i kilka lat temu też powszechnego, były jakieś problemy na naszym terenie z tym spisem?
Mhm. Nie, nie było. Nie dotarły do mnie takie informacje. Ogólnie, no mówię, rachmistrzowie prosiliby, żeby ludzie podchodzili do tego poważnie, żeby udzielali informacje faktyczne, a nie po prostu okłamywali. Dlatego, że taki ankieter z gmin, my jesteśmy gminem z wojewódzkiego, zadzwoni i sprawdzi, czy rzeczywiście taki rachmistrz.
Czyli jeszcze mogą być kontrole, musimy się przygotować na kontrole wyrywkowe, że do niektórych mieszkańców ktoś odezwie się, żeby potwierdzić obecność rachmistrza.
Tak, jeszcze będzie kontrola. Tak, będzie kontrola, tak. Tak jest.
Myślę, że wiem wszystko o spisie. Dziękujemy Państwu.
Dziękujemy.